A zatem najlepszym bramkarzem turnieju został głosami trenerów uznany Michał Wcisło, Cracovia. Najlepszym obrońcą obrońca Jagiellonii Oskar Osipik. Najlepszym pomocnikiem Krystian Wierzchanowski. Oczywiście z Korony Kielce. Najlepszym napastnikiem został wybrany Maksym Niemiec, Zagłębie. Najlepszym strzelcem Mateusz Peda, S M S Łódź. A M V P turnieju został wybrany Tomasz Wysocki, Legia. Przechodzimy teraz do pucharów i medali. W naszym turnieju szóste miejsce zajął zespół Jagiellonii Białystok. Wielkie brawa!
Medale będą.
Pamiątkowy puchar i oczywiście medale dla każdego z zawodników.
Pamiętajcie,
że miejsce nie jest ważne, ważna jest dobra zabawa i poczęstunki. Przyjedziecie do nas za rok. Na pierwszym miejscu.
I tu jeszcze na
Jeszcze raz wielkie brawa, oto przed Państwem zespół Jagiellonii Białystok. Gratulujemy fantastycznej walki i zapraszamy oczywiście za rok. Miejsce piąte w naszym turnieju zajął zespół Cracovii Kraków. Wielkie gratulacje dla zawodników i zawodniczki.
Poczekamy teraz, na będziemy wręczać medale. Gratuluję, zapraszamy na kolejny turniej, żebyście mieli okazję do rewanżu. Gratuluję. Zadowoleni z turnieju. Zapraszamy na kolejny finał turnieju w hali, którego polecam w kontakcie. Gratulujemy, Więcej koleżanek widać drużyny?
Wielkie brawa, Cracovia Kraków. Miejsce czwarte zajęli gospodarze turnieju Zagłębie Sosnowiec.
Czwartego miejsca. Potrenować, żeby była okazja do rewanżu na kolejnym turnieju.
Oczywiście każdy z zawodników oprócz pamiątkowego medalu, pucharu i pamiątek od miasta Sosnowca dostaje kilka słów motywacyjnych od naszego dyrektora do spraw młodzieży. To chyba najcenniejsza nagroda. Co lepsi oczywiście dostają też propozycję kontraktu.
Losy do góry nic się nie stało. Następnym razem my wygramy, tak? Będziemy najlepsi w takim wypadku. Bramkarz, tak?
Wielkie brawa. Zagłębie Sosnowiec, czwarte miejsce.
Teraz będzie Kielce, tak?
Pierwsze miejsce na pudle zajęła Korona Kielce. To trzecie miejsce w turnieju.
Spadła ta.
Tam etykieta odpadła, wiadomo, chcieliby za pierwsze miejsce. To puchary za uczestnictwo dla wszystkich zespołów. W przyszłym roku, kto wie, może będzie etykieta właśnie z miejscami, a wtedy, patrząc po dzisiejszej prezentacji się tego zespołu, można spodziewać się walki o najwyższe cele.
Trenować ciężko. Dziesięć medali macie? Chyba dużo pokonane. I jeszcze na ręce kapitana taki dodatek.
Wielkie brawa, oto zdobywca trzeciego miejsca w Mini Ekstraklasa Cup, Korona Kielce. Jako drudzy na podium meldują się goście z Warszawy. Drugie miejsce w naszym turnieju zajęła Legia Warszawa.
Od razu z tego dostałeś Uboja. Jest to polidor piłkarski. Gratuluję, gratuluję, gratuluję. Gratuluję. Uboja parę bramek dopiero strzelał. Proszę jeszcze raz na ręce kapitana.
Legioniści w całym turnieju zdobyli dwanaście punktów, strzelili dziewiętnaście bramek i tylko siedem stracili.
One mają ten, znikająca brama. Gratuluję. Tak, i na ręce kapitana jeszcze dodatkowy taki.
Wielkie brawa oto Legia Warszawa.
A zwycięzcami dzisiejszego turnieju, którzy zdobyli trzynaście punktów, strzelili aż dwadzieścia sześć bramek, jest zespół S M S Łódź.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Ej, ale nie, bo To nie był przypadek. Inne drużyny nie powiedziały, że wam się dzisiaj udało. Przyjeżdżacie do nas na kolejny turniej i wygrywacie, tak?
Dzisiaj zespół S M S-u był bezkonkurencyjny, cztery zwycięstwa i jeden remis.
Że Zagłębie następnym razem, Gramy was następnym razem. Okay? Tutaj strzelec, tak? Najlepszy snajper dzisiejszego turnieju.
Gdzie by nie kupię?
Daj jednego
No bo i tak rozbierzemy.
Przekazujemy. Ej, jak to dasz, przekazujemy. Przekazujemy dalej.
Dla trenera.
Wielkie brawa, S M S Łódź. Gratulujemy wszystkim zespołom, zwycięzcom w nagrodach indywidualnych. Dziękujemy Cracovii Kraków, S M S-owi Łódź, Legii Warszawa, Koronie Kielce, Jagiellonii Białystok i gospodarzowi Zagłębiu Sosnowiec. Jeszcze raz bardzo dziękujemy i zapraszamy za rok. A teraz brawa jeszcze od zawodników dla publiczności, która tak dzielnie wspierała tutaj wasze... Jeszcze raz najmocniej dziękujemy i do zobaczenia, do usłyszenia.
Mówił dla was.